Lecimy dalej. Lecimy warstwą finiszową. Oczywiście dwa razy będziemy nakładać. Może nie warstwą finiszową, tylko masą finiszową.
To bramka tu stoi.
Niech stoi. Jest ok, jest alright.
Najbardziej, znaczy cały czas się skupiamy, ale najbardziej się skupiamy na tych łączeniach, nie? Żeby tego nie było widać później. Tak jak na łączeniach, no to trzeba wzdłuż łączenia ściągać, nie w poprzek, nie? Bo jak będzie dołek czy górka, no to po prostu polecicie po tym i to zostanie, nie? Dobrze sobie zeskoczyć, zobaczyć, bo powiem wam, stoi się tam, całkowicie inaczej wszystko wygląda niż z dołu. O, okej. No i tak, mamy wszystko pociągnięte na razówę. Także tak to się prezentuje. Powiem wam, na wiaderku piszę, że to schnie 2,5 godziny. Niestety pada, jest wilgotno. Już odczekaliśmy 2,5 godziny, ale jeszcze jest mokre, także nie będziemy ryzykować. Zostawiamy to tak do jutra. Niech sobie to na spokojnie wyschnie, nie? Na spokojnie wyschnie i dopiero położymy drugą, ostatnią warstwę. No i szlifujemy. Nie? Przyszlifujemy i malujemy. Obetniemy taśmę, pomalujemy i bierzemy się za płytki. Także tak to się prezentuje na chwilę obecną.